Okej. Witaj, młoda damo.
Hmm.
Co jest grane?
Musimy pogadać.
Czyli zmieniłaś zdanie. Okej. W porządku. Selina, tak?
Cat.
Tak. Kumplujesz się z Makiem?
Tak, znam go.
Dranie złapali cię dwa razy. Umiesz o siebie zadbać.
A żebyś wiedział. Powiedzmy, że mam coś, czego bardzo długo szukasz. Jeśli ci to dam, to wyciągniesz mnie stąd?
Co konkretnie?
Obserwowałam cię. Przyjaźnisz się z chłopcem. Nie jesteś tak jak ci dranie.
Z chłopcem? Z Bruce'em? Dlaczego mnie obserwowałaś?
Mario Pepper to kozioł ofiarny.
Skąd wiesz?
Wyciągniesz mnie stąd?
Załatwię to.
Widziałam zabójcę Wayne'ów. Bardzo wyraźnie.